Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj w towarzystwie Madzi i przyjechałyśmy sprawdzić, czy te śmieci, które tutaj były pozostawione, pozbierane, zniknęły. No i słuchajcie, powiem Wam tak. Zniknęły. Podjeżdżamy samochodem i tutaj taka niespodzianka. Te wszystkie śmieci leżały tutaj, dokładnie w tym miejscu. Ech, nie ma nic. Nie ma opon, nie ma nic. Ale w tym miejscu, co stoję, to już jest gmina Wesoła. Czyli co? Po raz kolejny gmina Wesoła. Przepraszam za ten napis, ale nie umiem nawet tego zatuszować, żebyście go nie widzieli, co wcześniej pokazałam, niechcący. Widać, że gmina Wesoła działa. Także my się przejdziemy tam, gdzie jest to ognisko. Zobaczymy, czy było rozpalane. Ja mam torbę, w środku worek, rękawiczki. I jeszcze dwie torby ma Madzia ze sobą. Od razu będziemy oczywiście wszystko segregować. Przejdziemy się tam i zobaczymy, co tam słychać w lesie. Pozbieramy. Mam nadzieję, że dużo tego nie będzie, bo tutaj jestem systematycznie, więc powinno być czysto. Ale miłe zaskoczenie, zobaczcie. Wszystko zabrali. Jest po prostu pięknie. No to idziemy na spacerek. Jeszcze nie doszłyśmy do tego miejsca. Zobaczcie, docelowego miejsca. A tu już kolejne miejsce, gdzie rozpalają sobie ognisko. No i co? I jest buteleczka, tak? No super. Zabieramy ją oczywiście. A miejsce nasze docelowe jest dokładnie kawałek dalej. Zaraz tam dojdziemy. O, Madzia już zabrała. Madzia, to do mnie. To my zmierzamy tam i zobaczymy, jak to wygląda. No jesteśmy w miejscu docelowym. Zobaczcie, piękne jest to miejsce. Przepiękne. Piękne sosny. Ptaszki nad głową nam ćwierkają. Tam jest śmieciuch. A spójrzcie na to. Ognisko. A w ognisku zobaczcie, jakie śmieci świeżo palone, słuchajcie, bo czuję zapach jeszcze ogniska. Spójrzcie na to. Szkło. Masakra. No i tam jakieś kubeczki.
No i co? No i co? Zabierzemy, tak? Oczywiście. Zabierzemy kubeczek. Tu jakaś zgnieciona puszka. Zabierzemy to od razu. No bo to nie może tutaj być. Pozbieramy to. Ale czekajcie, coś zauważyłam. Już wam pokazuję. Ja to po prostu jestem już tak wyczulona na te śmieci, że z daleka widzę coś, czego nigdy nie powinno być w lesie. Spójrzcie na to. No tego jeszcze nie spotkałam. Patrzcie. To jest po prostu niemożliwe. To było, widzieliście sami. Jaka masakra. Ech, no nic, Madzia już tam pracuje, więc zbieramy i przejdziemy się później tam. Tam jest taki szałas. Zobaczymy. Kiedyś tam posprzątałam. Wywiozłam z tamtego miejsca bodajże ze 12 worków na wózku śmieci. Zobaczymy, jak tam się sytuacja przedstawia. No ale to, ludzie kochani, naprawdę. Ogarnęłyśmy to ognisko. Madzia jeszcze chodzi tutaj, zbiera taką drobnicę szklaną. Zobaczcie, tutaj to trzeba by było po prostu przyjść z grabiami i to wszystko zagrabić. Bo nie wszystko można zauważyć. O, ja już tu zbierałam i znowu mi coś wychodzi. Patrzcie, takiej ile? Ojej, ile tej drobnicy tutaj jest. Patrzcie. Takiej drobnicy. A jak będzie biegło sobie dziecko, sarenka, czy też my, złomik. Słuchajcie, to o, patrzcie, widzicie? Też nie zauważyłam. O, wszystko jest rozbite. Jest tego po prostu masa. Niestety to jest taka dłubanina, bo nic nie przyciągnie, żaden magnes szkła, a wtedy by było po problemie. Bardzo dużo jest tego rozbitego szkła. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Patrzcie, ile nazbierałyśmy. Takie coś. No słuchajcie. Tu mamy tą wielką szklanę. No mnóstwo tej drobnicy. Przecież to jest tak bardzo niebezpieczne. Nie wiem. Ręce opadają, naprawdę. I gdzie się człowiek tutaj nie ruszy, to coś zawsze się jeszcze znajdzie w tej ziemi. Zobaczcie. Mnóstwo. A ile tutaj ja już sama szkła wcześniej oczyściłam, wyniosłam.
Jest to pokazane na niejednym filmiku, ile ja tutaj pracy włożyłam. Ale zawsze coś wyjdzie dodatkowego. Nie wszystko da się zauważyć. A to miejsce, które kiedyś oczyszczałam, to jest właśnie tutaj. To ogromne miejsce. Jest czyste. Ale ziemia pracuje. Coś tam jeszcze człowiek przeoczy. Nasze torby. Torba od Ewy. No jest tego. Tu odkładamy puszki. Tu zmieszane. Tu widzę, że Madzia pomyliła się, ale zaraz przełożymy. Tu mamy szkło, a tu mamy plastiki. Także miejsce jest czyste, a my idziemy do szałasu. O ile go znajdę i trafię. Oczywiście miałam problem z trafieniem tutaj. Jak zawsze, bo jakoś się gubię w tym lesie. To jest ten szałas. Widzowie, którzy są ze mną od dawna, znają doskonale tą budowlę. Kiedyś tu wszędzie były śmieci. Wszędzie. Ile ja worków wyniosłam, to możecie zobaczyć sobie na filmiku. Właśnie coś związane, tytuł z szałasem. Zobaczymy, jak tu się sytuacja przedstawia. Widzę, że ktoś miał nadmiar energii, bo to leży, a wcześniej było normalnie tutaj tak. No ale nieważne. Ognisko było palone. A zapewne śmieci po ognisku są tu. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, nie ma dramatu. Jest czysto. Ja już tam nie będę wchodzić po tego jednego śmieciucha. Ale śmieci zniknęły. Bo zapewne jak ognisko było, no to coś się tutaj jeszcze działo, tak? Przy okazji. I nie ma śmieci, słuchajcie. Madzia coś znalazła. Co tam, Madziu, masz? No słuchajcie. Kuba. Pozdrawiamy wszystkich Kubusiów. Kuba. To chyba lody, co? No i co? Jest czysto. Tutaj, słuchajcie, była taka plandeka. I ja wyszłam. To drewno, co jest teraz tu na dole, było tutaj. Ja wyszłam i ściągałam tą plandekę całą. A plandeka była właśnie takiego koloru. Ja to wszystko ściągnęłam kiedyś. Zabrałam. Ale jest naprawdę czysto. Po drodze, idąc tutaj, jakieś 200 metrów, może 300, znalazłyśmy kilka jeszcze śmieciuchów. Najwięcej szkła.
Ale jest czysto. Czyli co? Zobaczcie, można się pobawić, ognisko zapalić i śmieci ze sobą zabrać. Super. Chociaż nie super, że palone jest ognisko w takim miejscu, tak? No ale jakby nie było, ktoś to zrobił, co tutaj był i zabrał te śmieciuchy ze sobą. Nie pochwalam oczywiście żadnych ognisk w lesie, tak? No bo takie miejsca nie powinny mieć nigdy się zadziać, tak? Bo las to nie jest miejsce na ognisko, ale jest czysto. Jest naprawdę czysto. Super. Zresztą cały ten las przeszłam kiedyś, nieraz też z Madzią. Myślałam, że jakiś tu papieżok. I jest czyściutko. Super. To my się, słuchajcie, przejdziemy jeszcze w tamtą stronę, bo tam jest kolejny szałas. Oczywiście, o ile do niego trafię. Więc idziemy. Ale dobrze, bo ta torba z moim szkłem, które niosę, jest takie ciężkie. Dobrze, że nie muszę nic stąd zabierać. Przed chwilą, dokładnie tutaj, słuchajcie, od nas jakieś 30 metrów przebiegały dwie sarny. Ale biegły prosto na Madzie, bo tam akurat właśnie puszka leżała. Ja mówię, Madziu, idź po tą puszkę. I słuchajcie, i one biegły i się nas przestraszyły i pobiegły sobie tam dalej w las. Ale powiem wam, że idziemy teraz z Madzią i tak sobie rozmawiamy, że las jest naprawdę czysty. Madzia mówi, pamiętasz, mówi, jak chodziłyśmy, sprzątałyśmy tutaj ten cały las i worki, bo tutaj jest taka ścieżka w lesie i worki, słuchajcie, pełne wory śmieci zostawiałyśmy tam, po czym poszłyśmy po wózek i wózkiem wywoziłyśmy po kilka razy te pełne wory śmieci. I mówi Madzia właśnie, że sukcesywnie tak chodząc, to teraz już tylko takie niedobitki, że tak powiem, zabieramy. Ale no są te śmieci, tak? Ja mam tutaj plastik, jakieś szkło znalazłyśmy oczywiście. Madzia ma trochę, Madzia ma tu zmieszane, a tutaj puszki. I słuchajcie, ale tego już jest mało, tak? To są już takie ilości, których wcześniej przeoczyłyśmy, nie zauważyłyśmy, tak? No bo nie zawsze się wszystko zauważy. Ale jest tego dużo, dużo mniej. Chyba że znajdziemy miejsce, gdzie ktoś specjalnie, docelowo coś wyrzucił, tak? Ale jest naprawdę czysto. A tym bardziej ja się cieszę z tego, bo tak jak te sarenki, które właśnie tutaj sobie biegły i pobiegły przez tą ścieżkę tam dalej, One biegają po czystych lasach. Jest mniej szkła, mniej plastiku. Te zwierzęta są bardziej bezpieczne i właśnie o to chodzi w tej naszej ciężkiej pracy, żeby te zwierzęta i my ludzie też, żebyśmy się czuli bezpiecznie. A przede wszystkim no, spacer po czystym lesie. Słuchajcie, jak te ptaszki ćwierkają nad naszymi głowami. No to jest coś niesamowitego. Być w czystym lesie i spacerować bezpiecznie. Ja nie muszę dzisiaj zakładać butów trekkingowych ponad kostkę, bo wiem, że jestem w czystym lesie. A ptaszki nam towarzyszą, słyszycie. Jest po prostu super. No i dotarłyśmy do miejsca docelowego. Kolejny szałas. Ech, też już go sprzątałyśmy kiedyś z Madzią, pamiętam. Też było nagranie oczywiście. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Kolejna plandeka, tak. No dobra. Zobaczymy, jak tutaj wygląda. Słuchajcie, no powiem wam, jest czysto. Wszystkie te śmieci, co wcześniej się tutaj znajdowały z Madzią, zebrałyśmy. Bardzo dużo tego było, ale jest czysto. Naprawdę jest czysto. A tu mamy jakąś kolejną budowlę w lesie. Nie widzę jakichś śmieci, ale zaraz się tam z Madzią przyjdziemy. Zobaczcie, jaka budowla. Przyjdziemy się tutaj dookoła i zobaczymy. Ale jest naprawdę pięknie. Spójrzcie zresztą, w jakim terenie jesteśmy. Jest po prostu ślicznie. I tak, słuchajcie, chodzimy, tak idziemy sobie góra, dół. I zobaczymy na przykład tą butelkę tutaj. No to oczywiście trzeba się zatrzymać i iść pod górkę. Tu jakiś śmieciuch. O Jezu, zobaczcie. To szkło. Myślałam, że to jest... Patrzcie. Takie szkło. No i już wam pokazuję. Zobaczcie, jak nam się ilość powiększa. Ale na te kilometry, co tutaj robimy, to jest naprawdę niewiele. Ale spójrzcie na to, co znalazłyśmy. Drut kolczasty. To akurat Madzi torba. Drut kolczasty, jakiś złomik. To w ogóle sobie tak wystawało. Madzia mówi, jak ty to zauważyłaś? Wystawało z ziemi. No gdyby zwierzątko się o to zahaczyło, słuchajcie, no poranione. No już nie wspomnę o tym drucie kolczastym. No to przecież to jest śmiertelna pułapka dla zwierząt. Jaki to Nie tylko zwierzęta. A tutaj się zatrzymałam. Nie widziałam wcześniej tej butelki. Dopiero jak teraz z wami rozmawiam. Chciałam zobaczyć, czy mrówki nie śpią i pracują. Ja uwielbiam, słuchajcie, mrowiska. Od dziecka tak mam. No i co? Czerwone. Pracują. Ha. Super. Piękne mrowisko. I jest naprawdę czysto. Na te kilometry, co tu robimy, jeszcze możemy nieść te torby. To jest naprawdę cud. Zobaczcie, tu są takie górki. A spójrzcie na to. A tu jest przepaść. Właśnie tam sobie idziemy, w tamtą stronę, a później będziemy wracać ścieżką do auta. Jest pięknie, po prostu jest pięknie. Zobaczcie. Jest uroczo. Madzia, słuchajcie, niesie te dwie torby. Ja ten wór na plecach tacham. Madzia mówi, no jak święty Mikołaj, no ale w sumie nie ta pora roku. Coś wam pokażę, co przed chwilą znalazłyśmy. Madzia przeszła, nie widziała. Ale zobaczcie, co to jest. Słuchajcie, tego się nie da wyciągnąć. Mi się wydaje, że tak coś musi być zalane. Ja nie wiem, o co tu chodzi. W sumie wydaje mi się, że my jesteśmy na starym terenie wojskowym. Zobaczcie na to. Ja mam na to pomysł, bo my nie wyciągniemy tego za żadne skarby. Nie mam nawet siły na to. Co to jest? Słuchajcie. Coś zbrojenie. Co to jest? Nie wiem. Weźmiemy, dookoła jest bardzo dużo różnych kłód, drzewa. Przykryjemy to, bo nie daj Boże, sarna się na to natknie, czy nawet człowiek się przewróci, to jest kaplica. Przykryjemy to, słuchajcie, drewnem, zaraz to zrobimy. Bo nie mam innego pomysłu, bo my tego nie wyciągniemy za żadne skarby. Przykryłyśmy to miejsce, zobaczcie, taką stertą drewna. Ale wiecie co? Tu jest drzewo. Znaczy spróchniałe już drzewo. A tu jest ten pręt. Drzewo jest przewrócone świeżo. Zobaczcie. Tu jest ten dół. A ten pręt skąd się tutaj wziął?
To jest dla mnie zagwozdka. Ale teraz już, jak sami widzicie, nic się tutaj nie stanie złego nikomu. Miejsce jest zabezpieczone. Bardzo dziwna, podejrzana dla mnie sprawa. Nie wiem, o co chodzi z tym żelastwem tutaj. Coś wam pokażę. Nie widzicie, ale tam są dwie sarenki. Te same sarenki, co widziałyśmy przed chwilką. Biegły, stanęły i się patrzyły na nas. A ja się zatrzymałam tutaj, bo Madzia mi pokazała pewien punkt w lesie. Zobaczcie. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Kółeczko takie. Zielony punkt kontrolny.pl. Nic więcej. O, jeszcze musimy to zdjąć. To jest, zaraz zdejmiemy. Powalone takie drzewo jest tutaj i w ogóle weszłyśmy sobie w taki teren, gdzie są bardzo stare lasy, drzewa. Ten teren kiedyś był cały pokryty wodą. Zresztą nie trzeba specjalistę, żeby to stwierdzić. Sam ten mech, który sięga góry, zobaczcie. Widać, dokąd ta woda dochodziła. A ja to doskonale pamiętam, bo to są lasy z mojego dzieciństwa. No teraz jest suchutko. I tak sobie spacerujemy tutaj, ale jest po prostu przepięknie, jest przecudnie. No jeszcze te sarenki tam, te dwie chodzą za nami. Gdzieś tam się ukryły. I powiem wam, że jest czysto. Nie ma dramatu. Najlepsze jest to, że te torby, worek, wszystko zostawiłyśmy tam, hen, hen na ścieżce i weszłyśmy sobie tutaj w ten teren. Jest po prostu cudnie. Zobaczcie, jak te ptaszki nam ćwierkają. Jest po prostu rewelacja. No i znalazłyśmy tylko takie śmieci pojedyncze. Nic nie mam przy sobie, więc w rękach to niesiemy. Ale spójrzcie na to. To przyniosła woda, bo tutaj na pewno są jakieś stare wysypiska. Piękne szkło. Nic więcej nie znalazłam oprócz tego. No i ten plastik. Ale tu była woda, więc ta woda wszystko przenosiła. Ale jest po prostu, teren jest przecudowny. Oznaki wiosny, proszę bardzo. Jest po prostu pięknie. Niebawem, jak to się wszystko zazieleni, tutaj nie będzie wejścia. Ale póki co spacerujemy z Madzią. Jest po prostu cudownie. Patrzcie na to. I dzięcioł. Jesteśmy normalnie w raju.
Zmierzamy, słuchajcie, już w stronę auta. Jesteśmy z Madzią w lesie, już dobre 2 godziny minęło, ale powiem Wam, że zabieramy się na 2 razy. I tak jesteśmy bardzo mile zaskoczona tą ilością, bo kiedyś wystarczyło, że wyszłyśmy na ten teren na 15-20 minut. Miałyśmy pełne wory śmieci, a teraz jest spacerek ponad dwugodzinny. Słuchajcie, tu mamy złomik. Zmieszane są pod spodem niewiele. Jakieś worki znalazłyśmy, cała torba. Tu są same, tylko i wyłącznie plastiki. No i co? Szkła jest sporo. Niosę je, ten wór na plecach. Jest bardzo dużo szkła, jest bardzo ciężki. Ale co jeszcze znalazłyśmy? To nie leżało w tym miejscu, tylko leżało sobie w lesie. Jedna rurka i druga rurka. Gdyby nie ten piękny różowy kolor, nie zauważyłabym tego, ale Madzia zwróciła uwagę. No i leżała sobie ta rurka i w niedalekiej odległości leżała sobie kolejna rurka. Bardzo są ciężkie, dlatego te rurki zostawiamy na razie w lesie. Zaniesiemy to do auta, ten cały majdan, i wrócimy po te rureczki. Nie wiem, skąd się wzięły tutaj, nie mam pojęcia, ale już ich nie będzie w lesie. Także my zmierzamy do samochodu, jest jakieś 400 metrów stąd, a później kolejny kursik zrobimy po te rureczki. Bardzo ciężkie. Jakieś ogrodzeniowe, ale skąd to w lesie? Nie wiem. Jesteśmy przy aucie, 2 kursy zrobiłyśmy. Przy okazji wracając, słuchajcie, zobaczyłyśmy jakieś świeże śmieci na górze. A w piasku była sobie ta oto torba na śmieci i zapakowałyśmy, jeszcze tego nie posegregowałam. Pozbierałyśmy sporo tego, zaraz to posegregujemy oczywiście. Złomik przytachałyśmy. Cała torba już posegregowana oczywiście plastiku. Dwa takie pojemniki znalazłyśmy w lesie, słuchajcie, no po oleju, tak, czy po jakimś płynie hamulcowym, czy czym to nie było, no w lesie coś takiego. Tu mamy złomik, tam mamy puszki, też je jeszcze stąd puszki dopakujemy i tyle szkła.
Bardzo ciężki wór, który na plecach niosłam. A to znalazłyśmy, słuchajcie, po drodze. Jeszcze tak sobie po prostu to leżało w ziemi. Zabrałam to najpierw do torebki. Później tutaj wsadziłam do tego worka znalezionego. No masakra. No spójrzcie, ile tego jest. No i coś takiego. Pakujemy ten cały towar do auta. Już posegregowany, więc super. Powiem Wam, Madzia mówi, że babilony przygotowane na sezon letni. Posprzątane, można imprezować. Oczywiście mówi to żartem, tak? Bo jeżeli nawet tutaj będziecie spędzać czas, to nie zostawiajcie śmieci. Zabierajcie je ze sobą. Bo naprawdę to nie jest fajna robota. Ciężka praca i to noszenie tych ciężarów. No masakra. A jest teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo czysto. Jest po prostu pięknie. Można sobie przyjść na spacer, ale zabierajcie to, co spożyjecie w lesie ze sobą. I nie rozbijajcie szkła, no przecież to jest tak niebezpieczne dla wszystkich zwierząt i ludzi. Także dobrego weekendu dla Was wszystkich życzymy z Madzią. Zabieramy ten cały majdan, pakujemy do auta. A z tym to ja bezpośrednio pojadę na złomik, bo nawet nie wiem, jak to zapakuję, ale na pewno zapakujemy, bo to jest prawie mojego wzrostu. No nic. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Niebawem oczywiście z lasu. Papa.